I zjeżdżamy na dół, już jesteśmy na dole. Szybko dosyć ta winda jeździ. Idziemy teraz coś zjeść. Idziemy do Robinsona, takie centrum handlowego. A tutaj wypatrzyliśmy świątynię hinduską. Panie sobie też na, narobiły na, e, na czole kropkę.
Też kiedyś miałam.
A idziemy teraz do Robinsona, to jest takie centrum handlowe. E, taka sieć centrów handlowych.
Bardzo fajna zresztą.
E, I idziemy do tego, który już znamy. Jak mieszkaliśmy na Rama trzy, to dwa lata temu mieszkaliśmy. To mieliśmy wtedy stamtąd dosyć blisko do, tej, do tego Robinsona i tam często bywaliśmy. I tam jest e, taki mamy sprawdzony food court z dobrym jedzeniem. Musimy chyba dojść z kilometr czy ileś. E, akurat się jeszcze przejdziemy, rozruszamy. O, tu jakieś obrazy. Musimy akurat czekać na przejście na zielone światło, jeszcze trzydzieści sekund. I tutaj jest e, niezły hotel. To jest chyba pięciogwiazdkowy. Ile ma pięter? Nie wiem, ze czterdzieści co najmniej, jak nie z pięćdziesiąt. Robi wrażenie. I idziemy jeszcze kawałek dalej. O, zielone, możemy iść. Wszyscy się oglądają na mojego gimbala. Jesteśmy właśnie już na takiej chińskiej dzielnicy. Znaczy no tutaj jest właściwie początek chińskiej dzielnicy i biegnie w tamtą stronę. Tam jest Chinatown. A idziemy teraz właśnie do tego Robinsona, który, o ile pamiętam, jest na dole tego białego budynku. Zobaczcie, jakie kable są. Jak oni się w tym łapią, w tych kablach, jak coś się popsuje, coś trzeba naprawić. Tutaj nad nami też są niezłe kable.
To jest Robinson, jest R.
Plątanina. A, no i dobrze, trafiliśmy do Robinsona, już go widać po prawej stronie.
Co tu można zjeść? O, tutaj się fajnie smaży.
Smażone banany uwielbiam, ale...
Mm, jaki zapach. Tu po prawej stronie też chińskie jadłodajnie. Tak mi się właśnie wydaje, że najlepsze właśnie jedzenie jest na chińskich dzielnicach. O, tutaj znowu też można sobie kupić sok z granatów. O, chińskie bułeczki. Zawsze tędy tutaj przejeżdżaliśmy skuterem, jak tutaj e, przyjeżdżaliśmy. Nigdy tędy nie szliśmy na piechotę. A tu są naprawdę fajne jakieś właśnie takie tradycyjne chińskie sklepy.
Takie czajniki.
O, jakie super czajniczki, no.
Ja zaraz coś wejdę. Potem jak będziemy wracać.
O, musimy teraz od razu tutaj skręcić w prawo, bo musimy przejść, wiesz, za.
No ja wiem, tylko szukam, żeby przejść.
No, trzeba tutaj przez ulicę przejść. I przechodzimy przez przejście. O, i jesteśmy już pod Robinsonem. Tu jak zwykle bazar.
W każdym handlowym jest zawsze
Spory bazar. Tak. Ale my idziemy na razie zjeść.
tam się szło?
Tak, tak, dookoła.
A tam.
O, i tutaj też jeszcze bazary są. Można kupić sobie owoce.
O, jakie ceny tutaj? O,
Drogie. No bo tutaj, wiesz, turystyczne miejsce. Drogo tutaj. Ogólnie do tego miejsca, co teraz idziemy, trudno jest trafić. Znaczy, no może nie trudno trafić, ale ee, trudno się o nim dowiedzieć, bo nie jest rozreklamowane. My raz po prostu zabłądziliśmy mm, skuterem, jak tu jeździliśmy dookoła, żeby wyjechać. I trafiliśmy na to miejsce, ponieważ jak zaraz, jak sami zobaczycie, ten food court jest mocno schowany. Pani sobie przegląda się w lustrze. Ponieważ ten food court jest schowany z tyłu i trzeba taką ciasną uliczką do niego dojść. Tutaj zawsze zostawialiśmy skuter, o, na tym parkingu. I zaraz zobaczymy, czy ten e, food court w ogóle będzie otwarty. Miejmy nadzieję, że tak. Tak, jest chyba otwarty.
tylko nie wiadomo, czy to co chcemy jest otwarte.
Aha, zaraz zobaczymy.
Nie ma tutaj.
O, nie ma, bo ja tu chciałem sobie zjeść taką tajską pizzę, była bardzo dobra. Więc rozejrzyjmy się powoli, co my tu mamy do zjedzenia. Coś na pewno sobie wybierzemy. Tu już widzę, są fajne rzeczy.
No ja wiem, co tutaj, bo tutaj jest.
Tutaj są fajne rzeczy. Coś sobie na pewno tu wybiorę.
Tak dla przykładu zatrzymam się tutaj zobaczyć, co tutaj mamy, żebyście sobie zobaczyli. Tu jest dużo opcji do wyboru. Zobaczymy dalej. No to jest taki food court, gdzie białych ludzi tutaj za bardzo właśnie nie ma, bo on jest schowany naprawdę z tyłu. Ale niestety nie ma tego, co ja chciałem zjeść.
Nie ma tego, co ja chciałam. Tam była zupa z wontonami w jednym miejscu, tak.
Tak? No ja w takim razie zjem jakiś smażony makaron. Trochę się tu pozmieniało przez dwa lata. Kasia tutaj jeszcze kupuje kolę. Ile tu kosztuje kola? Eee, kola kosztuje dwanaście batów, czyli złote dwadzieścia. A my sobie tutaj zaraz blisko zamówiliśmy jedzenie. A, chyba dziesięć kosztuje. Tak, dziesięć. Ile? Dziesiątkę?
Dziesiątka, bo to jest tajska kola, która smakuje identycznie.
dziesięć. Aha. Mhm. A my sobie tutaj zamówiliśmy. Zamówiliśmy sobie tutaj, o, to danie Fried Yellow Noodles Hong Kong. Jest bardzo dobre. Tutaj pani nam właśnie przygotowuje. Co mamy tu jeszcze do wyboru do jedzenia? Nie, pani coś chyba dla kogoś innego jeszcze przygotowuje. Więc takie tutaj macie do wyboru różne dania.
Robiliśmy pani trochę pracy, mogliśmy wziąć to samo. Tak to dwa razy będzie sobie smażyć.
No właśnie, bo Kasia wzięła z kurczakiem, ja wziąłem z, z porkiem, ale celowo, wiesz dlaczego?
O,
Bo jak się zamawia podwójną porcję, to oni zawsze dają e, trochę mniejsze te porcje, więc ja celowo zamówiłem dwie różne rzeczy, żeby pani smażyła dwa razy, bo wtedy są większe porcje.
mniejszą.
Znaczy, tak mi się wydaje, tak, takie mieliśmy zawsze wrażenie, jak zamawialiśmy podwójną porcję, to była ona mniejsza.
No możliwe, no. Chcesz chusteczkę balonową?
A, chcę, chcę. Kasia ma chusteczkę o zapachu balonowym, taką wilgotną chusteczkę do wycierania rąk.
No to jeszcze z Polski.
No. Ma zapach ba- gumy balonowej, no.
Gumy balonowej.
Jest tutaj trochę białych, ponieważ jest tutaj e, wyjście z hotelu.
No to jest taka dzielnica, no, hotelowa.
Aha. Ale naprawdę no tutaj głównie są Tajowie. E, dostaliśmy już nasze jedzenie.
Takie w sumie nie za duże te porcje.
Powiem, że kiedyś to wyglądało inaczej.
Chyba były większe.
Pamiętam, że były grzyby,
I pani usmażyła raz i po prostu na górę potem kładła u mnie porka, u Kasi kurczaka, ale robiła w sumie trzy porcje.
ale kiedyś było to... Było lepsze, kiedyś to lepiej wyglądało.
Tak?
Mhm.
A, a sprawdź jak w smaku. Dobre?
Smaku tak samo, mhm.
W smaku dobre.
Mhm. Ale kiedyś były tutaj grzyby, więcej warzyw pani dawała.
Mhm. Teraz jeszcze ja przetestuję po swojemu. Mm, bardzo dobre. Tylko tak jak Kasia mówi, bardzo możliwe, że pani coś wcześniej na tej samej patelni myła, myła, smażyła coś rybnego.
Rybnego.
Bo jest taki lekki posmak. Niby po każdym myciu ona tam myje tą patelnię, ale tak bardziej opłukuje, więc jakiś tam posmak mógł zostać. Ale ogólnie jedzenie jest bardzo dobre.
Ale nie tak dobre, jak było kiedyś.
Jedna porcja kosztuje czterdzieści pięć batów. Już zjedliśmy, idziemy teraz. Znowu musimy przejść dookoła budynku, dookoła Robinsona. Idziemy teraz od frontu i będziemy teraz wchodzić już do centrum, znaczy do, jakby do środka Robinsona. A z boku jest e, taki znowu bazarek. Tutaj głównie ciuchy są. Taka koszulka sto batów. Te są trochę droższe. Perfumy bardzo tanie. O, tutaj też perfumy już bardziej firmowe. Tutaj biżuteria. O, oj, dochodzimy już do, <clears throat> do głównej ulicy dochodzimy. Tutaj też bazar kwitnie, duże korki. O, tu można sobie kupić świeże krewetki. Zobaczmy, jakie są ceny. Chyba dwieście pięćdziesiąt batów za kilogram. Lub taka, taka pa-, paczuszka, torebeczka za pięćdziesiąt batów. I są tutaj kalmary. O, tu duże krewetki. Pani właśnie sobie przebiera jakieś, wybiera krewetki.
Tam są też kawałki ryby. A to jest owoc chlebowca. Pani właśnie obiera. I idziemy na bazar tutaj też jeszcze. Znaczy no tędy musimy tylko po prostu przejść i idziemy do środka. Muzyka na cześć króla też tutaj oczywiście gra.
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมายเพราะรักในทางกว้าง
A, tu można się wpisać dedykację dla króla. To jest główne wejście. Aha, wchodzi się przez sklep z kosmetykami. Kasia przymierza jakieś buty. Za dwieście osiemdziesiąt batów niecałe, czyli powiedzmy trzydzieści złotych.
Ale już widzę, że... Nie, no dobre, czy trochę mi nie, dobre. trzydzieści dziewięć by było za duże.
No dobra. Mhm.
Patrz, same trzydzieści osiem zostały.
Tak?
No bo one mają małe nogi.
A, <laughs> same trzydzieści osiem zostały.
Mhm. Fajne są.
Wybór tutaj w tym sklepie jest bardzo duży. To jest jedno z pięter. Piętro jest chyba z sześć, osiem. Bardzo lubimy Robinsona, ponieważ są tutaj, nie ma takich drogich marek ekskluzywnych, tylko po prostu zwykłe, w miarę tanie.
Ale to ładne. To też ładne. Ten kolor śmieszny. Ale to piękne.
Co masz? Co to jest?
Poduszka, bo nie mam.
Pokaż ją.
Żaba.
Za ile?
Za sześć złotych.
Co za sześć złotych? Za sześćdziesiąt batów? No, czyli powiedzmy sześćdziesiąt pięć złotych.
Właśnie wcześniej miałam z Robinsona, dwa lata temu kupowałam w Robinsonie za pięć złotych. Dokładnie tamtą niebieską z misia.
Tam, takie na środku ekranu teraz niebieski miś. I wszystkie te poduszki są po sześćdziesiąt batów.
Tamte chyba po pięćdziesiąt.
A, bo tu na górze jest cena, czyli strefa cen sześćdziesiąt i czterdzieści batów.
Tak, wszystko jest od czterdziestu do sześćdziesięciu. <clears throat>
O, są tutaj takie poduszki na krzesła. Ja sobie muszę chyba kupić taką poduszkę na krzesło, ponieważ mam w domu biurko z krzesłem. Mam w domu biurko z krzesłem i to krzesło jest bardzo twarde, nie ma żadnej wyściółki, jest po prostu drew-, drewniane i mi się niewygodnie siedzi. Więc sobie chyba też wezmę taką poduszkę do siedzenia. Ręczniki. O, tutaj też jest food court, tylko to już jest taki nowoczesny food court, a my preferujemy takie te na dole food courty. Hello.
A w różnych kolorach są.
Po ile takie słoiki jest?
sześćdziesiąt dwa.
To dosyć tanio tutaj. Po ile są takie słoiki w tym tanim sklepie, co byliśmy u nas?
No. dwadzieścia pięć batów.
dwadzieścia pięć batów?
A na Bali po dwadzieścia chyba, po dwa złote.
Tak?
Tak.
Nieźle. O, ja zawsze lubię takie, patrz. Talerze do sushi. To imituje drewno, ale to jest plastik. To jest... Nie, też plastik.
Ojej, dla pieseczków, koteczków i innych.
Tak.
Ciuszki są. Może kupię Rudolfowi.
A tutaj znajduje się hotel, nie pamiętam jak on się nazywa. E, jeden z wyższych budynków i jest niestety opuszczony. E, zdaje się, że na nim był adbuster podczas e, chyba rok temu czy dwa lata temu, jak był adbuster właśnie e, w Tajlandii, to on chyba wchodził na niego. I były też takie e, filmy z serii, jak wchodzą jacyś Ruscy czy jacyś inni tacy zdobywacze wysokich budynków i robią zdjęcia z samej góry. To też tacy byli na tym, e, na tym hotelu właśnie.